X D, the best gun. Hello.
Brawo, Gabi. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
O, hello.
<laughs> Ja to...
Makowiec? One is dead. Hello, hello, świneczko, z tej strony moi drodzy, a w dzisiejszym materiale lecimy z pierwszym meczem rankingowym, moi drodzy, w dziewiątym sezonie. Mecz zagraliśmy z międzynarodową ekipą, moi drodzy, byli Polacy, Francuzi, a także, moi drodzy, ludzie z innych krajów, więc naprawdę było ciekawie. Był język polski, a także i angielski, więc na pewno się, moi drodzy, czegoś nauczycie, a mecz był naprawdę interesujący, wykręciłem ponad dwadzieścia fragów, więc za was zapraszam serdecznie do oglądania do końca tego materiału, no i oczywiście miłego oglądania. L, L. Spirala and y, connector.
No, I try to knife.
No!
Czas.
Defusing?
Defi, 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 defi.
Defusing?
Defi, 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 defi!
Nice! Oh, Nico pro player!
Good job, good job, good job.
Nico pro player! Hey, don't show him up. <laughs> Okej.
Dobrze?
Plantuję, znaczy nie plantuję.
Co ty? <laughs> Co ty?
Ja za dużo brałem dzisiaj.
Dobra, ale...
E, case'y. Case. Easy peasy! Easy. Easy to win!
<laughs> Dude is crazy.
Ah. Yeah, like always. Let's go, let's go, let's go. Okay.
Dawaj, ej, dawajcie, dawajcie poda, dawajcie poda.
<laughs>
Chłop upośledzony. <laughs>
Niko! Spokojnie.
Poda, kurwa, kto tam idzie?
I, I, I have got bomb.
Maker? What?
Uh, it's Nico.
Jest Niko, jest.
<laughs>
Ah, I, I thought it was
Playing
A, apartments! Apartments! Oh my goodness! No, don't worry, don't worry. Don't worry, be happy.
Oh,
Brawo, brawo.
One is low. Ah, no.
Brawo.
A! To.
O chuj ty!
Oh. Oh. <laughs>
Oh my god. Onej, o, ej, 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 onej.
Popis!
Wait, I can't sound.
The popis! Mek! Okay, okay, okay.
Wait,
Ten...
Chłop w szoku, ty.
guys.
Bober.
<laughs>
Your sound is too high.
Jakby kurwa już nie był z nami w lobby, już bym go zwyzywał.
Oh, okay, okay, sorry, sorry.
Ale on gra jak...
Popis, you are, you, you, you are a very good player.
A to jest ten ostatni, co mówię?
Don't worry, bro. Don't worry. I love you. I love you so much. Je, je t'aime. Mua.
Merci, merci. Moi aussi, je t'aime.
Je...
A to nie jest ten czasami ten skamer?
Ah.
How, how, how many language do you speak?
A czy nie skamer, tylko...
Kurwa, nie wiem, kasa tak
Ah. Too many, too many, bro. Too many.
Hablas español también.
Muy bien.
Espaniol!
¿Cómo te llamas, amigo?
Muy bien. Bien, papi.
Ah, ah, ram, ram, ram. Oh, easy, easy, dead.
Fuck!
Dead. Oh, bro, chill, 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 bro.
Minus sixty.
Bro, it, it, it's only game, bro.
zaskoczył.
Chill.
Gabi, proszę, info tylko.
My deli... My delicieux. Um,
E, jak się go nick mówi? Chcę się go coś zapytać.
short, short. Popis. Short.
Jest. Okej. Okej.
A. O. Ja mam lowa. Jestem low, jak coś. Ja, ja skaczę. Skaczę, jestem samobójcą.
O.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Let's go! Side. To side, side. Okej, dobra.
Mam ping, dobra, ja mam ping, jebać tą grę.
A, masz ping, okej.
Super.
A nie wiedziałem o takich rzeczach, jakby nie.
Dobra. Got side. O nie, nie, nie dam rady.
No. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
No time.
Brawo.
dziesięć sekund. Long, long lewo, long lewo.
Long. Left. Short, short, short.
Coveruj go, Niko.
O kurwo
Short.
Ah, nice try.
jebana.
Oh my god! A.
Nice try, nice try.
Oni są tacy tragiczni.
No są tacy... O, takie
To jest ten
Jo.
grania.
Habi, ten, ten co grał na nas? Ten gościu?
Tak, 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 tak.
Wtedy? No to on!
Tak, tak.
Tak, Popis.
To zaraz go wyzywam.
Nie, Popis jest spokojny, jest dobry człowiek.
Na nas grał życiowa, to co on klepie?
Popis. Nico want to say you, you have to play better.
Yeah.
<laughs>
Yeah, I'm noob right now.
No, no, you are not.
Dobra.
Side. Beside. Beside. X D, the best gun.
Chyba the best Felgan.
E, e, door, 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 door. No, e, side. Co jest?
Aha!
Fuck.
Spirala. I side. Case side.
Jak on to popis?
Wait.
Nie wiem, co jest pięć.
Mapa.
O! Ty, albo.
Plantuj.
City.
To jak nam jakieś dwa boby. Sopel, lecimy.
U.
Tors.
Masz palaka, Sopel, masz palaka. Brawo! Brawo Finlandia!
Nice, good, good.
Brawo Finlandia! By the way, Finland...
Bravo, bravo.
Uh, by the way, Popis Finlandia is wódka in Poland.
Finlandia is what?
Is, is wódka.
Vodka.
Hmm.
What the fuck?
<laughs> Easy, easy. <laughs> Peasy lemon squeezy.
You this junk, I swear.
<laughs> On nie wie, co się dzieje, on nie wie, co jest pięć, ty.
A, under, under.
A, on w szoku.
Balcony. And uh, apartments, I think. Kitchen.
Uwa uważaj drugie, ten random. O.
Probably kitchen. Ach. Short. Hello, brother. To sleep. O, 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 o. One side. O.
Pixel chyba gra.
Co, wbijamy B? A? A? No, no.
Maybe rotate?
Ty, a ten pop...
Guys, rotate, rotate.
Ten popis ma dużo tego? On ma dużo golda, nie?
No, no, we should rotate, guys.
We know, we know. Hello.
Brawo, Habi. Dobra, dawajcie, dawajcie ten side. Brawo.
O, hello. Easy peasy. Plant, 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 plant.
Daj bombę, misiek.
Take, take the bomb, take the bomb.
Dobra.
Take the bomb. Dobra, idę po pakę.
Long, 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 long.
No kurwo jebana!
Oh my god.
Dobra, brawo. Nie przeklinaj tyle, bo tej koledzy grają, no. Z zachodu, ty. Kultura.
No i chuj.
<laughs> A spokojnie, Finlandia, co się tak denerwujesz, no?
Gdzie jest ten misiek?
Hmm.
Bober.
Ej, yy, Papis.
Yeah.
What is delicia?
What?
Delicia.
Policia?
Delici.
<laughs> To co ty, gościu?
Si.
sześćdziesiąt jesteś?
Policja! <laughs>
Policia? What the fuck? Like cops?
Bro.
In Spanish.
No, no.
<laughs>
Co ty, do, na TikToku z policjantem chcesz tańczyć?
Never mind, bro.
<laughs> Ja to...
Makowiec?
One is low, one is low.
Ja, ja to bym na przykład nie zatańczył.
Ja to lubię makowiec iść, panowie. Dobry jest.
On chłopie mówi, że, że za golda będzie tańczył z policjantem na TikToku.
Yy, sand. Sand. Piach. Aha, sorry. Piach. Sand. I have two H P.
Jak jest?
Mam dwa, mam dwa H P, stary.
dwa H P? Nie wiem,
Nice.
dwa H P.
Last, uh, one is low still.
dwa H P.
Eee, blisko, blisko rampa, blisko rampa. Gdzieś tutaj. Side. O, y, case y, side. Case side.
Oh my god!
O Boże.
Niko, luzuj bombę.
Nie no, zaraz go muszę wyzywać, bo nie gra życiowy.
Josio?
A ty grasz?
Nie.
Proszę.
ten seconds.
Dobra, jesteś
Nice try.
Nice try.
kurwo najlepszy.
Nice try.
We can push A, I think.
Skąd on jest ten gościu?
Który?
Opis.
Dawajcie, dawaj, dawajcie A, dawajcie A na pełnej.
France.
Wjeżdżamy.
France. Tour de France.
Opis.
What?
Where are you from?
Yeah? Paris.
Paris?
Yes.
Paryż.
Okej.
Push, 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 push.
Dawajcie, dawajcie.
Oho.
No.
Sorry.
Jest.
Sorry, bro.
Daj.
Inside.
Reload, reloaduję, reloaduję.
Eh, side, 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 side.
Dawaj. A.
Dobra, życiu.
Z. Popis, you, you have to. Side, side.
Dwóch tu jest?
Jeden. To right corner.
Dobra, wiedziałem o tobie, ale kurwa.
Long and side.
Yes. To left corner, I think. Nice try.
Nice try.
Fuck.
Nice try. Uh, la last round in terrorist. Uh, we can win. And to, I think we can push mid to B.
Było-
Because we didn't.
Midem?
Yeah, no?
Because why not?
Need to be.
Let's go.
Mid to B, oh. The best tactic in, in Poland.
Uwaga, flashuję tam do mnie.
Flash.
Aha.
Easy.
I'm blind. What the fuck?
No, no problem. <laughs>
Stoi tam pixel. Zejdź go.
Push, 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 guys.
Inside. What the? Uh, push, push, push. I, I have reload.
Push, push, push.
Inside.
Aj, kurwa.
Inside.
Oh my god.
Nice plant.
Jak zawsze ja. Zawsze ja.
Wait, wait, wait.
Oh!
Nice.
Oh, bro.
Na czym on gra?
Form top. A, a nie wiem. Ale zobaczymy, zobaczymy, no. Ale tu się dzieje więcej w tym meczu niż w moim życiu przez ostatni czas.
Good, very good.
On mi nie chce powiedzieć device'a.
Nade pillar. Guys, guys. Nade pillar.
What?
Okej.
Okay, we can try.
Nade and go back.
Okay, okay. No, no.
One, one go B, one go B. Yeah.
No problem, amigo.
This is good.
I know. Oh, ej, ej. I go to apartment.
Full low, full low.
Ups.
Apartments. Can you go to apartments, please?
Ja, ja czekam na... Chyba... Ja czekam na rota.
Apartments.
Wjeżdżają wam tam?
Nie.
Dobra.
One dead.
Ja zostanę.
I'm flashing.
Trzymajcie, i, a, ja czekam na longa.
One more.
Bomb is dead.
Wy pakę macie?
Tak.
No, chodź.
Bomb is dead. Bomb is dead. Bomb is your apartment.
Nice.
Two more.
What the fuck?
Info, info, bro.
Minus sixty, minus sixty.
Okej.
Mine?
He's one H P, one H P because someone gave him more.
Okej.
Okej, okej.
C Z? Long.
C T?
Leży.
Nice. Last one H P.
To pozdro.
One H P last.
Hello.
Brawo! Super Finlandia.
Nice.
Brawo, brawo, super.
Super Fin Finlandia.
Zupa.
Super, super.
<laughs> Nice bro, nice bro, nice bro.
O,
Nice Polish. Easy peasy. Let's go to win.
Easy busy.
The best match.
to bym kurwa wyłapał głowę.
Spokojnie.
I wait you to flash and I go with you.
A is clear. A clear.
Mnie to śmieszy, jak on coś mówi.
Is B.
Fuck.
How much?
Uh, ten H P, ten H P.
Okay.
Nice.
Oh, I, I have bomb, I have bomb.
Nice, nice.
Hello.
Oh.
What the?
Nice, guys.
What the?
Dude, this new weapon is crazy. <laughs>
Yeah. Amazing. Taka śmieszna jest ta broń.
osiem k godzin on ma świr?
No bo to trader. Popis. Are you trader?
Yeah, of course.
O.
Why?
My, my, the, my, my the best friend. No, no, never mind, never mind, bro.
Ja myślę, że da mi dziesięć k golda za frytę?
Yeah, yeah.
Da mi na pewno. Jeszcze będę git.
Apartments. Info. Oh no.
Dość podłe.
One mid. One mid.
Okay, okay.
And two ramps.
I stay here.
Dorsy.
Fuck.
Info, info, popis.
Uh, long, long.
O, the best weapon. E, rampa trzy.
Jo.
trzy ramp.
Three ramps?
Tak.
What?
A. Co to było?
Jo? No gdzie? Kurwo, skąd ty się nam wzięłaś?
Let's try it.
Wyzywaj go.
Nie no, Finlandia, nie da się ponieść emocjom, szanujmy się.
Tak.
Nie. Możesz wyzywać.
Niko, ty się uspokój, nagadywaczu.
Trzeba go kurwa zjechać.
Jeden. Niko, ty robisz sześć dziewięć. <laughs> Niko, co za...
Jak na sztywnego gita przystało.
<laughs> Sztywny git, no.
<laughs>
It's B again, I think.
I don't think.
Mid?
Okay.
One is mid.
Okay.
On ramp.
I can flash me if you want. Tell me.
Ja zostanę na tym A. Nie wyjeb, nie wyjeb.
Ramp is uh, low, low, low ramp.
Mid.
Nie wyjebcie się tam.
Mid, mid, mid to door.
No way. Minus twenty-two.
E, sand, piach.
Nice.
Sand, sand, sand. Jump.
Ile, ilu, ilu ich tam jest?
Trzy.
Dwóch.
Odsuń się.
Na A paka.
Bombay, Bombay, Bombay.
Okay,
Chodź, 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 gdzie ma.
Jest, jest tu na szorcie.
go, go, go.
Z C S.
Palmy go.
Nice. Dwóch rotowało.
Boże, jaki ja mam ping!
Defuję na raz, coveruj, cover, cover, cover.
No.
Aparty, aparty, aparty.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Ko planty, defuj.
Okay. Short.
Stop. Save, save.
Short.
Save.
Mało czasu. Czemu nikogo nie coverowałeś?
Czemu nie łapałeś tam na dole defa?
No przecież złapałem defa.
Ale co na dole, pod tym.
No to ja już o tym nie myślałem, stary.
Stary.
Ja pierdolę.
Dobra.
Nie możemy tego przegrać, panowie, kurwa.
Nie martw się. No to musimy się skupić tyle. No ja, ja jestem dorsy.
Nie przegrajmy tego, proszę.
Smoke, smoke B. Tu, tu kebab.
Kebaba. <laughs>
Tu jest kebab.
One house.
What?
Info. Info, how?
Wait, wait.
One mid, one mid.
Mid, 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 mid.
How much?
One. At one.
Konektor, konektor. Konektor i domek. House.
Ramp.
Rampa?
Tak.
Ta.
Dobra.
Chyba
Go,
Dobra, oni chyba
rotują.
go A one.
artowali. No i...
O!
O, C T, C T. O, hello, brother.
O! Daj.
Trump, Trump.
Trump?
No.
I, idź, idź, idź tam.
Ok.
Ja, ja,
I think it's B.
Ok.
It's B, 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 B. Full B.
ja zostanę i tak na tym.
Help.
Go B, go B, guys.
Okej.
Bomb.
Bomb B, bomb.
One is dead. Bomb is down.
Okay.
Proszę rampę.
Może być dorsy.
Czas, time.
Okay, playtime, playtime. Don't pick. Good job.
Dorsy.
Dobra.
Nice.
Good job.
Last.
Let them lose money. Nice, nice.
No to nowa kałacha.
Ja też właśnie. Dobra. Yy, popis.
Someone can drop, please?
O, okej. What you want?
Uh, what you have? I don't, I don't care.
Famas. I, I can give you Famas. Uh, give me.
Okay, good.
Okay.
Thank you.
No problem, bro.
Oof.
<laughs> Neighbors. <laughs> For real, bro?
Bro, please play with headphone.
It's A. I think. Two A. One is dead. Uh, second.
Brawo. Patrzę ci drugie.
One house.
Uh, garden, garden. One is garden. On poszedł, on po, chyba cofnął. Ej, możesz dać boosta na mida ktoś?
Mm, nie, na razie nie.
Apartments, apartments. Po, popis, can, can you boost me to mid? Garden. One is garden, popis. And apartments. Apartments. I check apartments. Under, under, under.
O, wiedziałem.
Poda, coś będzie chyba. Nice. Popis, can, can you boost me?
Brawo.
Yeah.
Okay.
Te, kto jest na B? Kto jest tam na B?
Mid, mid, mid.
Ja, ja, ja.
Do you have apartments?
Czekaj tam, czekaj tam na rota.
Apartments.
Doors.
One door, one ups.
Two, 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 two. Two side.
Mm. Dawaj, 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 kurwa, lecisz popis.
Do prawej, do, do prawej, przy dorsach.
Nie dawaj.
Case, case last.
Case, case, case. Last case.
Case'y. Ugraj to.
O, popis!
Brawo.
O, top of the top from France.
Nice.
Of course, of course.
Ah, the best, the best.
Opis device, device?
P C, P C.
iPad Pro twenty twenty-four.
<laughs> Oh, brother. Oh. Uhuhu. The best, the best.
To mam czwórkę.
Okay. No. Uh, okay. Peace.
I drop, I drop.
Ah, thank you so much, bro. Thank you. Ah, without skin. Okay, bro.
Ni Niko, Niko, daj request na granaty.
<laughs> Are you poor? Are you poor, bro?
Niko.
Co?
Yeah, yeah, bro. I'm living in the streets.
Daj request na granaty, daj granaty.
<laughs> I see.
Don't you hear the car next to me?
No dawaj.
Beep, beep.
Apartments.
I'm in the streets.
Pip, pip?
Ah!
Dobra.
Uh, two ups, two ups, two ups, two ups.
Masz. O.
Three, three A, three A. Trzy A. Pierwsze wejście, trzy. I don't know.
Mówię chłopaku three, a ja nie three.
Fuck.
No to three, no.
Boost, boost, long.
No, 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 no.
Finlandia, don't move.
No, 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 no.
Oh.
Three ups. Four, four ups, four.
Kitchen, kitchen, kitchen.
Drop mi nade, dropnij mi nade'a, ty.
Help me, guys, help.
Dobra, dobra.
Fuck.
Skaczą, skaczą.
I'm stupid.
Kitchen, kitchen. Też.
One short.
I
Trzymaj kulki, Niko. Apartments.
Nice.
Apartments. Last.
Nice.
Side, prawo, side.
It's low, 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 low. ten H P, ten H P.
Brawo!
Nice.
Finlandia. Finlandia top.
Good job.
Let's go. No i pięknie. No i widzicie, widzowie, tak się właśnie wygrywa. Są trudne mecze początkowe w oczywiście sezonie dziewiątym. Pierwszy mecz rozegrany, a przed nami jeszcze dziewięć. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i hejka.